Siemano, z tej strony Damit. Dzisiaj wypowiem się na temat żniw dwa tysiące dwudziestego czwartego, które miały być dzisiaj o piętnastej czy o szesnastej yy, na moim kanale, które nagrałem, ale yy, no niestety ich nie będzie, ponieważ no padało u mnie, nie wiem jak u was, ale u mnie często padało, dlatego będą żniwa nagrane w przyszłym tygodniu. No niestety, no ale wiecie, no warunki pogodowe nie pozwalają niestety. Ale słuchajcie, jest też dobra wiadomość, oczywiście. Jest dobra wiadomość taka, że w weekend na pięć dni, znaczy, w, no, no tak, no, w weekend na pięć dni jedziemy, słuchajcie, na, yy, na, do, słuchajcie, takie, takiej miejscowości jednej, nie powiem jak, nie powiem jakiej oczywiście, ale na ryby jedziemy, słuchajcie, na taki staw, gdzie jest domek holenderski, taki stawek przed nami. Most jest bardzo ładnie, bardzo ładnie tam jest. Tam, słuchajcie, na pewno jakąś rybę złowimy, na pewno jakoś będę brały. No słuchajcie, ostatnio jak byliśmy, tylko byliśmy obok, no to dużo naprawdę było, bardzo dużo. Było tam ryb, z pięćdziesiąt karasi złapałem, słuchajcie. I nawet, nawet na pusty haczyk kopałem, one, nie wiem, one były takie głodne pewnie. I słuchajcie, będziemy teraz na drugim stawie, troszkę mniejszym, ale słuchajcie, bardziej luksusowy. Yy, I słuchajcie, ładniejszy będzie, ładniejszy będzie ten staw, bo będą takie drzewka. No słuchajcie, normalnie widok jak nie wiem, jak w niebie. No to słuchajcie, ja wam to nagram. Yy, tyle miałem, słuchajcie, do powiedzenia. Wbijajcie też na moje filmy, ponieważ bardzo spadłem. Sorry, że nie było długo filmów, ale bardzo spadłem, no yy, proszę was. Teraz będę, teraz będę po prostu nagrywał odcinki tak yy, normalnie, tak wiecie, co drugi dzień, co, co nawet codziennie może, nie wiem, codziennie to nie, ale co drugi dzień na pewno będą filmy. Yy, błagam, pomóżcie mi, słuchajcie, z tym. Naprawdę, bardzo was proszę. Yy, no wysyłam filmy wam, a wy no niestety nie, nie oglądacie, ale dlatego was proszę właśnie, żebyście oglądali, ponieważ wpadł kolejny film, jak słuchajcie, Wojciech Szczęsny wypowiada się na temat y, usunięcia y, orzełków z koszulki reprezentacji Polski, ale to jest, y, słuchajcie, on mówił o takich dawniejszych latach, y, dwa tysiące jedenaście, dwa tysiące, no dwa tysiące jedenaście albo dwa tysiące piętnaście, nie wiem jak usłyszałem, ale chyba dwa tysiące jedenaście. Y, to mieli usunąć właśnie orzełka i słuchajcie, mega była beka z tego odcinka. Oczywiście było spotkanie z Kubą Wojewódzkim, dlatego słuchajcie, życzę wam miłego oglądania. Tyle byłoby na dzisiejszy odcinek. Trzymajcie się i cześć. A, przede wszystkim jeszcze Jeżeli odcinek Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę. Subskryb-, subskrybujcie, bo mało brakuje do dwudziestu subskrypcji, słuchajcie, do dwudziestu subów bardzo mało brakuje, to jest dokładnie trzy subiki, błagam Was, te trzy osoby, które oglądają, a nie subskrybują, naprawdę bardzo Was proszę, żebyście zasubskrybowali. I kliknijcie w dzwoneczek oczywiście, bo ja tego nigdy nie mówiłem, ale kliknijcie w dzwoneczek, żeby, słuchajcie, no jakoś patrzeć te moje odcinki, naprawdę, słuchajcie, no piszcie w komentarzach też, co mogę nagrać yy, innego na przykład. Yy, jeżeli chcecie, to właśnie mogę nagrywać te takie odcinki, bo jeszcze go nie wysłałem tego filmu, ale yy, zaraz, słuchajcie, go wyślę. Jak, słuchajcie, ten, jak, yy, jak gram w taką podróbkę farmingi, ale yy, ta farminga okazała się mega dobra. Słuchajcie, mega dobra, ale więcej nie będę mówił. No i słuchajcie, trzymajcie się i cześć.